Poznałem ją w kawiarni. I zaprosiła mnie do siebie. Zwabiła cię do swojego pokoju? Tak. Dlaczego robiłeś sobie z nią zdjęcia? Przecież to były selfie wyglądaliście na nich na parę. Ona zawsze miała telefon w ręku. Ciągle nas fotografowała. Mówiłem, żeby przestała, że tego nie chcę. Dlaczego jej na to pozwoliłeś? Naciskała. Byłeś pod presją? Tak. Próbowała cię całować? Tak. Ale robiła to do zdjęcia, jakbym to ja ją całował. Próbowała cię wrobić w pocałunki, tak, żeby wyglądało, że jesteście parą. To trwało może dwie godziny, nie więcej. To nie ona jest dziewczyną mojego I życia, ale ty. Masz z nią kontakt? Żadnego. Mogę sprawdzić twój telefon? Trzeba to skończyć. Wcale nie mam ochoty cię sprawdzać. Muszę być go pewna, zanim pójdę z nim do ołtarza. Tylko o to mi chodzi.